Kochani, witajcie w garażu mechanika, czyli Bobiego, i w dzisiejszym filmie będziemy robić najgorsze eksperymenty na Bobim, jakie tylko się da. I z każdym zadaniem będą coraz gorsze, dlatego musimy podnieść to i dostać się do drugiej części. Ściągamy to na dół. Ło, i mamy auto, widzowie! Nie, no to jest chyba auto Freeza, bo takie żółte, nie wiem, kto normalnie nosi żółte auto. Okej, wykonaliśmy to zadanie, więc teraz użyjemy siekierniary i rzucimy w Bobiego. Bobby, kochanie, no podejdź do babki, będziesz bardzo bezpieczny. Bobby, uwaga i lecę i pum! No i nie trafiłem. Lecę i łupu! Let's go! I w cztery litery, rozcięty tyłek na pół! Dobrze, Bobby, i teraz tak, gazolinę! Jesteś jak werka, werka! Go, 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 go! Mm, jakie dobre! Jakie dobre! Bobby? W sumie ciężko stwierdzić, czy z nim jest normalnie, bo on ciągle pije. Ale teraz musimy wykonać kolejne zadanie, jakim jest dostań się do pudeł. To chyba chodzi o te na górze. Nie ma problemu, się wjeżdża, babka wchodzi sobie samochodem, wjeżdżam na górę. I mamy tutaj karton, nowy model, widzowie. O, jakoś niczym Louis Vuitton. Błagam, daj mi to, daj mi to, go, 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 go. Colo, czego chcesz? Nie no, każe mi sprzątać, czy ją pogrzebiło? Piła, która poleci na Bobiego, coraz lepiej się dzieje. Bobby! Bobby! No podejdź do babuszki, niczym się nie przejmuj. Bobby! Mm, mm. Poskładało go, mamy to, mamy to i piła teraz wjeżdża, widzowie, i... Dynamit? O! O, nie, Bobby! Bobby, nie, przepraszam, Bobby, nie! Lecę do Bobiego! Pu! Dobra, rozwalony, rozwalony. Musimy się pozbyć Bobiego, zanim się obudzi. Robimy aktywacja, eksploznizacja. Łuki baseballowy, ale to użyjemy później. Potrzebujemy teraz wykonać nasze trzy zadania i wtedy wykorzystamy coś z naszej sekretnej paki. Uuu, śrubokręt i o jest! Toolbox! Wiertło dwa! Uuu, automatic, to bogate. Nie no, sprzątanie tego tragedia. To oddaję, to oddaję. Jeszcze jedno. Młociara, o papa. I teraz ostatnie moje słowo, czyli piła, no i nara. Bobby! Bobby, czy mogłeś przestać pić? No co ja ci zrobiłem? Halo! Pogrzeb... Nie no, dwa rzucę, ile ma tych kluczy? No ta, zapijamy. Prawo, lewo, prawo, lewo, dobra, szybko! Wykonuję to zadanie i przyszykuję na niego bombę ostateczną. <laughs> Czego dzwonisz?
Auto jest gangu kotów? Ło, trzeba naprawić je! Nie ma problemu, naprawiamy auto, ale najpierw przetestujemy na Bobiego. Coś dobrego. Moja ulubiona pałka zapominajka. La la la, Bobby! No podejdź, kochany! Zobaczysz, co mam dla ciebie! Let's go! Pałujemy! Cyk, pyk, rozszerzamy! Kąt szeroki! Aktywuję sondę kosmiczną i jazda!
Przepraszamy, ta scena jest zbyt drastyczna dla młodszych widzów, dlatego zamiast tego obejrzyjmy występ babki.
Ej, jak to postawię na niego, to zacznie... To już nie wstanie? Czekajcie, spróbujmy. <laughs> To działa, to działa, on nie może wstać! Oj, Bobby kochany, nie wiesz, co tracisz, a petardkę poznamy już za chwilę, ale musimy nowe zadanka. Dobra, cyk, musimy napompować powietrze w oponie. Niby jak? To jest chyba ta opona, nie? Dobrze, nie ma problemu. Uuu, jakie efekty! Ładujemy i zaraz Bobiemu mordy wyszczerbiemy. Cyk, pyk. Pompuj, mocniej! Okej. A co się stanie? I cyk! Wow, let's go! Jaka fura! Się wjeżdża, jadę sobie swoim samochodem, się wjeżdża, robię sobie lewo prawym bokiem, się wjeżdża, babka wjeżdża na kanał z Daily, lepiej sobie zapisz to w kalendarzu na dzielni, ej! Teraz wchodzę sobie w zadania, patrzę nowe i mam tutaj missing parta! Znajdź i napraw podnośnik, kochana! Najpierw to Bobby będzie musiał naprawiać swoje zęby! Bobby! Skarbie, no usiądź tu do mnie na chwilkę tylko, no chodź, no. Bobby, ty zdradziecka szmaka kasztelańskie! Bobby, ty nie wracaj tu, ja wiem co dobre. Nie, to jest koszmar każdego starego! Piwo, którego nie można otworzyć! Nie! Bobby, przychodzisz tu albo rzucę piwo! Bobby, Bobby, rzucam piwo! Bobby, masz ostatnią szansę, żeby tu przyjść! Ej, on nie przychodzi, muszę coś wymyślić. I zaraz za nim usiądziesz i... O, jaka szkoda, nie! Przepraszam, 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 nie mogę się ruszyć, au! Eee, a więc to tak się czuje Bobby z rana. O, no podnieś mnie, Bobby! No podnieś mnie, proszę, Bobby! No podnieś mnie, no, no weź mnie do rączki, Bobby, proszę, weź mnie! No co się łap lampisz na mnie jak idiota? Bobby, no używasz swoich rączek, no ręce górę! Tak, daj mi to! Potrzebuję, tato, proszę! Tylko łysia, no! Błagam! Błagam! Nie no, mam tego dość. Dawaj mi łysia, powiedziałem, że dajesz mi łysia, czy nie? Dawaj mi łysia, gdzie jest moje piwo? Bobby, przepraszam, no pogrzebiło mnie troszeczkę, nie chciałem.
Szybko uciekam, uciekam, uciekam! Bobby jest wściekły? Ej, nic mu nie jest. Bobby wie, jak sobie radzić z stresem, nie? Bobby, nie takim stresem miałem na myśli! Czy ty jesteś normalny? Trzeba wypalić te złe myśli z twojej głowy, Bobby! Nie pożądaj żony bliźniego! Przecież tutaj trzeba śruby zamontować! Przecież oczywiście wiedziałem, no jakby przecież to było wiadome oczywiście. Ładujemy! Pum! Och, hasala i drugie, i bom, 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 i trzecie, i oj, oj, oj. I zo- jeszcze można było przyładować? Uuu, i tak się to robi, ale tu potrzebujemy tego, żeby podnieść jakoś silnik. Ale gdzie to mamy w dół? O, tutaj! Ale zadanie będzie wykonane! I Bobby się tego nie spodziewa. Pełna moc! O, papa, to jest... Jak siedzi! Hasala, trzy zadania, to znaczy, że Bobby siedzi na swoim miejscu! To jest nasza szansa, widzowie! Bobby. Mmm, jakie dobre. Bobby! Bobby! O, nie zadziałało! Bobby! Let's go, let's go, let's go! Mam tarczę! Mam tarczę, jestem kapitan Ameryka! Broń się! Nie no, Bobby, jesteś zboczeńcem. No ten moment, to jest ten moment, to jest ten moment! Let's go, Bobby! I bo! <laughs> Eksplodacja! I co zrobisz? Cyk, pyk. Proszę bardzo, Bobby! I w tej do mordy można mu to wrzucać, <laughs> patrzcie na to! Traf do mordy Bobby Challenge! Uwaga! Rzut! sto punktów! Ale dobra, musimy wykonywać kolejne zadania. Czyścić środek auta. Nie no, nie może być aż tak... Jezusie Nazarejski! Bobby! Co żeś ty w tym aucie zrobił? Nie! Hasala! Przesada, przesada. Ue, ale dobra! Hawajska! No, wyobraźcie sobie, że tu jest ananas. Pizza! <laughs> Bobby, ty to się potrafisz bawić! I wy to nazywacie śmieciami? Nie, no przesada! No ale dobra, to odstawiamy dla siebie oczywiście. Let's go! Wyczyścimy naszą furę na błysk. Nie no widzowie, patrzcie, jak ta gąbka lata. To jest jakość, to jest fejry, Niweła. Cyk, koniec i poż... Jak się świeci! Musimy tak naprawić damage. Jest młoteczek! <laughs> I zaraz sprawdzimy, czy taki damage będzie mógł Bobby przeżyć na pile mechanimicznowej. <laughs> Dobra, i bierzemy młotek, podchodzimy tutaj. I czej. Zaraz, zaraz. Skoro fizyka działa jak, jak w świecie, mogę skakać? Jak testowałem to na aucie starego, to nie działało. Uhu, żyję pięknym snem! Ale teraz użyjemy kolejnego przeszkadzacza. Banana, nana, nana, Bobby podchodzi tu od rana. Tylko wycelować i przemyśleć lokalizację. Trzeba zwrócić na niego uwagę, musimy być bardzo niegrzeczni. Ale jestem niegrzeczna. O, Bobby, patrz. Drapię twoje narzędzia. Ale jestem niedobrą kociczką, Bobby.
No Bobby, zwróć na mnie uwagę, no staram się, kręcę tyłkiem nawet. Bobby, ostatnia szansa. Udało się! Udało się, ale mam rękę zgliczowaną! Nie mogę uciec! Nie mogę uciec! Nie mogę uciec! Szybko! Operacja banan, operacja banan! Teraz, nieważne w którą stronę się odwróci, to powinien się wywrócić. Bobby! Let's go! O Jezusie, kark złamany, Bobby porobiany! O nie, Bobby nas pogrzebiło go! Bobby, zostaw nas. Bobby, jesteś zły na mnie? Bobby, nie jesteś, prawda? Patrz, jak jest... Nie pijcie alkoholu, dzieci, patrzcie, co to robi z ludźmi. Dobra, teraz musimy znaleźć rejestrację i sprawdzimy zaraz, co się stanie z Bobim, jak wrzucimy go pod piłę mechaniczną. O, jest tutaj! N F G, cyk, pyk. Naturalniej faceci gacie. Okej, montujemy. Pu! I teraz ostatnia część. Bobby, to jest ten, ten jeden moment, utnę głowę ci. Nie wkurzaj się, tylko zaufaj mi. <laughs> Dobra, uwaga, uwaga, to jest nasz moment, to jest nasz moment. I pu! Dobra, mamy to! Okej. Musisz mi wybaczyć to, co teraz zrobię. <laughs> Główeczkę dawaj do góry, Bobby. Tutaj, o! Let's go, mamy to! I cyk, mamy jego rękę. I spróbujemy najpierw uciąć mu dłoń. Bobby! <laughs> Zaraz nie działa? Bobby, Bobby, piąty nie zabijaj, bo musimy uciekać, widzowie! Kolejne z przygody Bobiego, subskrybujcie kanał!